Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Średnice AB i CD okręgu o środku S przecinają się pod kątem alfa. Ok. To tak jak na rysunku. Kąt BMD ma miarę 20 stopni. Czyli tak, BM, BMD. Dobra, tu jest 20 stopni. Tak, i jak tu jest 20 stopni, moi Państwo, to zobaczcie, ten kąt DMB jest o ten łuk oparty tutaj, o cały łuk DB. I w tym samym łuku jest też kąt tutaj. Ten środkowy będzie, o tutaj, ODM, tylko że ten jest wpisany, ten środkowy, czyli tutaj też będzie alfa, bo one do siebie są wierzchołkowe, a miara kątów wierzchołkowych jest taka sama. I teraz tak, jeżeli DMB jest oparty na tym samym łuku, co kąt DM, przepraszam, D, tu jest środek, nie ma, tu jest, niech będzie O, załóżmy, DOB jest na tym samym łuku oparty co DMB, to znaczy, że to jest, będzie alfa dwa razy większy, czyli alfa będzie 40 stopni. A dlaczego? Bo miara kąta środkowego jest zawsze dwa razy większa od miary kąta wpisanego, jeżeli oba są oparte na tym samym łuku, a oba są oparte na tym samym łuku. Środkowy, tutaj będą promienie R, tu będzie i tu będzie R, to całe. To jest kąt środkowy oparty na tym łuku, a wpisany to gdziekolwiek indziej, tylko nie na środku okręgu, nie w środku okręgu, tylko gdzieś na okręgu. Mógłby być tu, czy nawet jakby był DCB, o, jakbyśmy tutaj sobie dorysowali, to też byłby wpisany i też byłby no, alfa na 2. D, A, B też byłby 20 stopni, też byłby wpisany. Czyli prawidłowa odpowiedź to jest po prostu C. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do poprzednich odcinków.